Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam nowych bywalców mojego kanału, ale także osoby, które już od jakiegoś czasu tutaj ze mną są, towarzyszą mi w tej wędrówce i mam nadzieję, że odnajdujecie tutaj dla siebie jakieś wartości. Dzisiaj takie czytanie, czy Twoje wypo- wypowiedziane życzenie jest już w trakcie realizacji, tak żeby zdiagnozować, sprawdzić, na jakim etapie to marzenie, życzenie się obecnie znajduje, czy ono jest takie kompletnie abstrakcyjne, nierealne, czy ma to ręce i nogi, że tak powiem, czyli jest y, możliwość, że się to spełni, że będziecie mogli się tym cieszyć. A propos y, spełnianych marzeń, y, to dwudziestego siódmego lutego o godzinie dwudziestej drugiej czasu polskiego zapraszam serdecznie na rytuał na pełnię księżyca. I są jakby dostępne dwie wersje tego rytuału. Pierwsza to jest rytuał miłosny, albo na poprawę obecnej relacji, która no jest w Waszym życiu, ale jakoś tam kuleje, szwankuje, albo też na przyciągnięcie e, po prostu odpowiedniego do Waszego życia partnera, partnerki. Druga wersja to jest dla tych, którzy mają problemy finansowe, na przyciągnięcie dostatku do Waszego życia, albo lepszej pracy, albo polepszenia warunków w dotychczasowej pracy, gdzie nie dzieje się najlepiej, albo na przykład takiego nieskrępowanego otwarcia, uaktywnienia Waszych naturalnych talentów, tak abyście mogli z nich czerpać, korzystać w pracy, wykorzystywać cały swój potencjał, nie marnować go, dostrzec w sobie właśnie te obszary, które są związane z tym Waszym potencjałem, to co jest Waszą taką najmocniejszą stroną. Więc można sobie zamówić jedną bądź drugą wersję rytuału. dziesięć osób na rytuał przyjmuję, więcej nie mogę z tego względu, że no, to by było zbyt obciążające dla mnie. Koszt takiego rytuału to jest pięćdziesiąt pięć złotych, niezależnie od tego, czy wybierzecie sobie opcję pierwszą, czy opcję drugą, to już jak tam chcecie. Natomiast każda osoba może wybrać tylko jedną opcję, dlatego żebyście po prostu no, nie blokowali komuś miejsca, bo gdyby ktoś wybrał dwie opcje, no to musiałby być liczony jako dwie osoby, czyli automatycznie już z dziesięciu robi się osiem osób, więc y, trzeba się na coś po prostu zdecydować, albo jedno, albo drugie. Zapraszam do kontaktu osoby, które chciałyby wziąć udział w takim rytuale. Jeszcze będzie ogłoszony w zakładce społeczności, więc będziecie mogli sobie tam też dokładnie doczytać, zerknąć. Zapraszam do kontaktu mailowego. Kontakt do mnie zawsze znajduje się w opisie pod filmem. No oczywiście kto pierwszy, ten lepszy, no bo jak jest liczba miejsc ograniczona, no to innego wyjścia nie ma po prostu. Ok. Stawiamy sobie karty, kochani. Jak zwykle będziecie mieć trzy opcje do wyboru. Ja już sobie potasuję. Użyję tutaj dwóch talii tarota, tarot Marun i mistyczny tarot Marzyciela.
I możecie sobie już dokonać takiego wyboru, czy opcja jeden, czy dwa, czy trzy, ale z doświadczenia wiem, że wiele osób czeka, aż wyłożę karty, spojrzy sobie na te, na te kubki kart i po prostu wtedy dopiero wybiera. I to też jest ok, można w ten sposób zrobić. Czekajcie, bo ja chcę Wam to tak pokazać, żeby za bardzo się nie odbijało, żeby za bardzo się nie odbijało Wam tutaj. Będzie opcja jeden, opcja dwa, opcja trzy. I teraz jeszcze z drugiej talii wyciągniemy. Także zaczekajcie jeszcze z Waszym wyborem. Jeszcze troszeczkę przetasuję tutaj. Czy Twoje wypowiedziane życzenie jest już w trakcie realizacji? Czy Twoje wypowiedziane życzenie jest już w trakcie realizacji? Zobaczymy, zobaczmy, jak to wygląda. Czy Twoje wypowiedziane życzenie jest już w trakcie realizacji? Czy ewentualnie coś blokuje to życzenie i nie może zostać chwilowo zrealizowane? No to zaraz się dowiemy, na jakim to jest etapie, że tak powiem. Ok, no i teraz możecie sobie wybrać jeden, dwa lub trzy. Takie trzy opcyjki do wyboru. Może już wybraliście wcześniej. Ci, którzy nie, no to teraz szybciutko wybieramy. Kierujemy się oczywiście intuicją. To, co nam tutaj intuicja podpowiada, to jest opcja dla nas. No i cóż, i sprawdzamy, jak tam z tymi waszymi życzeniami, marzeniami. Życzeniami, marzeniami. Pamiętajcie, że też trzeba coś robić w tym zakresie, żeby to się spełniło. Samo chcenie, że ja chcę, żeby to się stało, czy tamto się stało, to jest trochę za mało. Trzeba się postarać, wiecie? Trzeba się troszeczkę postarać, żeby, żeby to marzenie... Wiecie co? Tak, to wasze marzenie jest już w trakcie realizacji. Bym nawet powiedziała, że to ma już konkretną formę, bo tu jest dziesiątka monet, to już jest jakby zarysowane w materii. Tak mi się skojarzyło, że niektórzy mogą tutaj po prostu marzyć o własnym domu i że to się staje coraz bardziej realne. Natomiast teraz może być akurat taki etap przejściowy, kiedy coś Wam się tam posypało w związku z tym marzeniem i macie taką chwilową załamkę, tak bym to nazwała, bo w piątce kielichów to właśnie często się mówi, że to są nasze rozbite marzenia, że coś już stawialiśmy i to nam po prostu spadło, potłukło się, no i siłą rzeczy trzeba zaczynać od początku, a nie każdy ma siłę, nie każdy ma chęci, żeby zaczynać od początku, bo w piątce kielichów to jest już takie zrezygnowanie, że po co mam się za to zabierać kolejny raz, skoro tutaj niestety okazało się fiaskiem, przecież zrobię to jeszcze raz i znowu będzie wynik taki sam, więc to jest troszeczkę taki w tym momencie nastrój poddania się, że to w ogóle nic z tego nie wyjdzie, to nie ma sensu, ale jeżeli właśnie w takim nastroju jesteście, to ja Wam mówię, nie poddawajcie się, dlatego że zobaczcie, mamy kartę gwiazdy. Karta gwiazdy to jest ogólnie karta spełniających się marzeń, spełniających się życzeń i ona Wam pokazuje, że Wy jak najbardziej jesteście w stanie sięgnąć po tę gwiazdkę, czyli po to własne, własne marzenie. Dziesiątka monet, tak jak powiedziałam, pokazuje nam, że coś już w materii zostało zaczęte, zarysowane. Tutaj co prawda dziesiątka oznacza taką pełnię, ukończenie, więc jest to zapowiedź, że to marzenie może zostać skończone, może zostać jakby coś w pełni wykończone, zrobione, ale myślę, że już jakiś zaczątek w materii macie. Ta dziesiątka monet też pokazuje, że tutaj trzeba teraz bardzo rzetelnie właśnie pracować w tej materii, że to się oczywiście samo nie zrobi, że to wymaga ciężkiej pracy. Zbudowanie domu no, wymaga postawienia chociażby tej pierwszej cegły, potem już idzie łatwiej, potem jest druga, trzecia, czwarta i kolejne cegły, ale trzeba po prostu te cegiełki stawiać. Nie tylko myśleć o tym, że ja chcę mieć dom, ale po prostu coś konkretnie w tym kierunku wykonywać. Natomiast nie poddawajcie się, kochani, bo tu widzę taki właśnie nastrój obecnie rezygnacji, że to nie dla mnie, to się nie uda, to jest takie zbyt trudne do wykonania, gdzie tam za wysokie progi na moje nogi, a wcale nie. To wszystko jest tutaj w zasięgu waszej ręki, da się to zrealizować. Ta karta gwiazdy będzie wam tutaj patronować i ona właśnie w takich sytuacjach kryzysowych, jak na przykład teraz, będzie Wam wskazywała drogę. I być może, jeżeli jesteście właśnie w kryzysie twórczym, to było Wam potrzebne to czytanie, żebyście zrozumieli, że macie pójść dalej, macie się nie poddawać, że macie pójść o kolejny kroczek, nawet jeżeli teraz się wydaje, że to wszystko jest nic nie warte. Także nie poddawajcie się, bo tu już naprawdę jesteście w trakcie czegoś. Nie powiem, że to jest końcowa faza, bo nie wydaje mi się, jeszcze trzeba będzie trochę nad tym popracować, ale zaczyna się coś już tutaj ruszać. Opcja numer dwa. Jak tam z waszym e, wypowiedzianym życzeniem? Wiecie co, tutaj jest taki pewien problemik e, natury e, własnej, że tak powiem, czyli natury waszych własnych blokad, bo jest tutaj wypowiedziane życzenie, tylko z taką chyba niezbyt pełną świadomością po pierwsze. Mamy w tym asie kielichów wszystkie wasze pragnienia, wszystko to, czego byście chcieli i to gdzieś tam wam się kołacze w środku, natomiast jesteście osobami tak poblokowanymi tutaj, tak nieufnymi w stosunku do tego. Być może to jest właśnie marzenie o jakiejś nowej miłości, ale powiedzcie mi, jak zaprosić do swojego życia nową miłość, kiedy my tak naprawdę się jej boimy, wycofujemy się. Zobaczcie, jakie tutaj są wrogie postawy. No nawet jakby ktoś przyszedł do tej królowej mieczy w tym momencie, to zobaczcie, jak ona wygląda. Czy ona by się w ogóle zainteresowała takim osobnikiem? Ona jest odwrócona całkowicie, jakby nie chciała rozmawiać. Tutaj mamy Ksenę, wojowniczą księżniczkę. No to jaki facet miałby tutaj przyjść, narażać <laughs> swoje zdrowie i życie w konfrontacji z tą osobą. To jest oczywiście pewien symbol, bo możecie być przecież mężczyznami, nie musicie wcale wyglądać tak jak ta kobieta, nawet jeżeli jesteście paniami, ale nie o to chodzi. Tu chodzi właśnie o pewną symbolikę, że no tu z jednej strony jest chęć, ale tylko chęć, bo to jest as, słuchajcie. To nawet nie jest wypowiedziane życzenie, to, to jest jakaś tam myśl, jakaś chęć, żeby, żeby coś tam mieć, żeby coś zrealizować, prawdopodobnie jakąś relację, miłość przyciągnąć do swojego życia, ale nawet jeszcze nie zostało to wypowiedziane, nie ma w was tej jasnej intencji prawdopodobnie i nic na pewno nie będzie w najbliższym czasie robione w tym kierunku, bo tutaj jest taka postawa po prostu obronna, że y, trzeba najpierw jakby y, sobie poukładać pewne rzeczy, y, zapytać siebie, czy ja na pewno tego chcę na tym etapie i czego tak naprawdę chcę. No bo jakby tu jest taka wewnętrznie sprzeczna postawa. Z jednej strony fajnie by było tę miłość mieć, ale to jest tylko as. Asy pokazują tylko potencjały, tylko szanse, ale co nam po takiej szansie, jeżeli nic nie będzie w tym kierunku właśnie działane, robione? To taka szansa przepadnie po prostu. To ten as po prostu nie będzie tutaj dawał nam całego swojego potencjału. Natomiast no tutaj widać, że albo jest kobieta skrzywdzona, albo jest kobieta po rozwodzie, która boi się ponownie zaufać i ona by chciała, no bo wiecie, to jest takie wewnętrzne dążenie każdego człowieka, bo nikt nie chce być sam, no każdy chce być otoczony ludźmi, każdy chce być przynajmniej z tą jedną wybraną osobą, chce być kochany, chce, żeby ktoś był, kto rozwieje wszystkie troski dnia codziennego, ktokolwiek, kto będzie w stanie chociażby podać szklankę wody. No ale ym, trudno będzie się komukolwiek do Was zbliżyć, bo jakikolwiek ym, przejaw zainteresowania Waszą osobą, no może się spotkać z jakąś ostrą reakcją. Te osoby jakby będą y, instynktownie wyczuwały, że Wy jesteście zamknięci, poblokowani, że Wy macie tutaj postawę wojowniczą i siłą rzeczy, no zamiast przyciągać, to będziecie odpychać jak magnes, więc u Was jest kwestia najpierw przemyślenia swojej postawy, otwarcia się troszeczkę bardziej, no i wypowiedzenia tego życzenia, ale z taką pełną świadomością, bo tutaj ja widzę coś takiego, chciałabym i boję się. Więc co z tego, że wypowiecie takie życzenie, żebyście chcieli, jak zaraz w domyśle jest boję się i to życzenie wcale nie idzie w świat, bo, bo to jest sprzeczna energia, to wysyłacie po prostu sprzeczny sygnał, który nic wam nie wniesie do waszego życia poza po prostu chaosem. No, z chaosu musi powstać chaos, nie ma, nie ma innego wyjścia w tym wypadku. To, to nie będzie tak jak e, w stworzeniu świata, że z chaosu wyodrębni się porządek, bo żeby z chaosu wyodrębnił się porządek, to musi być to boskie działanie. My jako y, istoty boskie mamy taką możliwość zadziałania, tylko że tutaj w tej dwójeczce, no wy póki co bardziej się bronicie niż działacie, więc to trzeba przemyśleć, to trzeba zweryfikować, skorygować swoją postawę.
Yy, I opcja numer trzy, kochani. Jak tam z tym waszym, uhuhu, kochani, no to to wasze marzenie to już, już, go, już je widać, <laughs> już je widać, już widać tę realizację. No, większość to pewnie będzie tutaj miała na myśli jakąś pracę bądź jakieś ym, konkretne pieniądze, ukończenie jakiegoś kursu, y, może być nawet kurs na prawo jazdy, po prostu zdanie egzaminu. Tu dziewiątka nam symbolizuje wszystko to, co ma się też zakończyć, bo to jest ostatnia cyfra. Pokazuje takie po prostu końcowe etapy jakichś projektów i tutaj i kasa się sypnie i po prostu jeżeli to chodzi o egzamin, to powinien być zdany, bo jest karta zwycięstwa i powinno się to zadziać dosz-, dosyć szybko, bo tu jest ósemka buław. No to pokazuje taką, no, że energia bardzo, bardzo silnie dla Was pracuje w tym momencie, żebyście mogli osiągnąć to, na czym Wam zależy. Więc tutaj ta opcja trzecia najbardziej, że tak powiem, może zobaczyć rezultaty swojego wypowiedzianego życzenia i najszybciej przede wszystkim. No bo to się może już kształtować na dniach, no co najwyżej tygodniach, ale, ale to już jest jakby ten etap końcowy i u Was rzeczywiście widać, że Wy też wierzycie w to swoje zwycięstwo, bo to jest najważniejsze w tej szóstce buław. Pamiętaj, jesteś zwycięzcą, Ty możesz po to sięgnąć, macie pozytywną motywację, taką też w sobie niezależność, to znaczy, że no po prostu idę w to, idę na żywioł, no dużo tutaj poświęciłem, poświęciłam, pracowałem czy pracowałam nad tym, yy, więc nie będę się teraz poddawać. Teraz po prostu trzeba iść i wykonać swoje. Trzeba po prostu jak taran tutaj śmiało podążać za swoimi ideałami. No i wy to robicie po prostu. To wasze życzenie myślę, że już no, może się zrealizować bardzo, bardzo szybko. Nawet w niektórych przypadkach będzie to kwestia najbliższych dni, w innych przypadkach no pewnie najbliższych tygodni, ale jest tutaj ruch, przyspieszenie, jest tutaj po prostu wszystko to, co powinno być. Prawidłowo wykorzystana energia, tak? Jak, jak to powinno przebiegać, tak to dokładnie u Was przebiega. Tutaj nie ma zgrzytów, tutaj nie ma takich blokad, jak były wcześniej. Tutaj jest po prostu jasna, klarowna wizja. Ja chcę tego, tego, tego. Dążyłam, czy dążyłem do tego, żeby to zrealizować i ta energia zaczyna mi pomagać, pracować na to. Moje życzenie nie tylko zostało wypowiedziane, ale po prostu konkretne jakieś działania tutaj podejmuję w tym zakresie, żeby to się mogło zmaterializować i to się zmaterializuje po prostu dla trójeczek. No więc tak to wygląda dla Was. Bardzo fajny przekaz dla trójek. Ja Wam serdecznie wszystkim dziękuję. Zapraszam jeszcze raz na rytuał osoby, które tego potrzebują. Pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.